Zapraszamy do zapoznania się z wybranymi pozycjami książkowymi dostępnymi w ofercie naszej stacjonarnej księgarni galerii Nieznany Świat. Ta książka odkrywa praktyki duchowe kluczowe dla rozwijania się na wielu płaszczyznach. Poznasz sposoby uzdrawiania ciała i duszy, odnajdując rany ukryte w przekonaniach. Wprowadzisz proces przebaczenia, uwolniwszy się od ograniczających wzorców, prowadząc do rozwoju osobistego. Dodatkowo odkryjesz 3 metody aktywacji wewnętrznej matrycy wznoszenia się, przyczyniające się do spełnienia marzeń. To przewodnik o duchowości i kontaktach z przewodnikami duchowymi, umacniający harmonię między duszą a ciałem. Dzięki temu, że ludzie wykonują poszczególne czynności razem z innymi i odczuwają te same emocje, zaczyna ich łączyć więź tak silna, że zaciera się granica pomiędzy ja a my, pisze Dimitris Xygalatas. Autor wychodzi z założenia, że gdyby nie istniały rytuały, budowanie społeczności byłoby nie niemożliwe, lecz w poważny sposób utrudnione. Uważa też, że dzięki regularnie odprawianym obrzędom nasze więzi ulegają wzmocnieniu. Xygalatas przytacza całe mnóstwo przykładów, częściowo z własnych doświadczeń tego, jak funkcjonują rytuały. Na początku książki autor prowokacyjnie stwierdza, że czuje się wyczerpany i nie ma ochoty o tym opowiadać, ale na kolejnych stronach właśnie to czyni. I dzięki temu możemy przyjrzeć się jego zmaganiom z życiem i towarzyszyć refleksjom. Wypowiada się zaś na temat polityki, historii, erotyki, śmierci, darów parapsychicznych, które wydają się emanacją innego duchowego świata, a także na temat Boga, o którym powiada, że trzeba go czuć, a nie w niego wierzyć. Reportaż niezwykły, wielowarstwowy, skłaniający do przemyśleń o sile, jakże często lekceważonych przeczuć i snów, a także o naszym stosunku do innych, zarówno tych społecznie niepotrzebnych, wykluczonych, jak i obdarzonych silniejszą, czy też niezakłóconą nabytym racjonalizmem intuicją.
Punktem wyjścia, z którego rozchodzą się pozornie niezwiązane z sobą mikroopowieści, jest tragedia walijskiego, górniczego miasteczka Aberfan z 1966 roku. Na zabudowania osunęła się wówczas część hałdy węglowej, zabijając ponad 140 osób.